Jednak pada i to jak mocno, ogromnie, obłędnie. Zobaczcie, jak leje. U Was pewnie też, kochani. Matko, podlałam kwiaty na oknach, na balkonach. Tutaj jeszcze zostały mi kwiaty do podlania na tarasie. Te, jak również te, kochani. I w sumie nic więcej dzisiaj nie zrobimy na podwórku. Troszkę pomagałam Grześkowi, podsypywałam kamień, który był na kostce, żeby była jak najmniejsza ta kubka, żeby, wiecie, tym samochodem nie wjeżdżać. No i co, teraz na tarasie chłodzimy się, słuchamy burzy, bo burza daje o sobie znać, słychać ją bardzo. Udało mi się jeszcze podlać pomidorki w folii, udało mi się oberwać ogórki. Zaraz Wam pokażę, ile tych ogórków z 3 dni w sumie narosło, ale jest pewna zagwozdka, a mianowicie, słuchajcie, chyciła mi zaraza na ogórki i lada chwila padną, więc tych ogórków nie będę miała długo. Nie chciałam już niczym pryskać, wiecie, je się te ogórki, wolę nie ryzykować. Jak mają już, słuchajcie, padnąć, to już niech padną, ale przynajmniej te ogórki, które urosną, które są, gdzie są kwiaty, gdzie są już te owoce malutkie, to już niech urosną bez tego, wiecie, środka. W związku z tym, słuchajcie, kolejne moje ogórki nadal będą kiszone, jednak chcę mieć tych ogórków kiszonych dużo. A to na właśnie ogórki kiszone i też ta woda, zależy mi na tej wodzie z kiszonych ogórków, bo ona jest naprawdę bardzo cenna, jak się okazuje, więc będę ją pić. Już sobie zaczęłam pić tę wodę z ogórków tegorocznych, także ta woda jest taka fajna, kwaśna. No i nic mi po niej nie jest, także wydaje mi się, że ta woda z tych kiszonych ogórków mi pomogła dojść do siebie po antybiotyku, po anginie i jest naprawdę super, bo to, co ja miałam w buzi właśnie przy anginie i nie tylko na migdałach, i nie tylko na podniebieniu, ale również na dziąsłach, języku. W życiu czegoś takiego nie widziałam na oczy. A słuchajcie, antybiotyk, nystatyna, później właśnie picie tej wody z kiszonych ogórków zdziałało cuda i jest teraz naprawdę super. Nie odczuwam żadnych dolegliwości, a bujałam się z tym 2 tygodnie, więc wcale nie było łatwo. Kurczę, muszę schować Adusi, Agatki LED, ma taki LED, słuchajcie. Taki długi, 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 długi. I on jest taki, fajnie świeci, tak kolorowo. I zapomniałyśmy schować po ostatnim użytku. Wezmę je, zaniosę do pokoju, bo szkoda, żeby zamókł. A fajna zabawka, w szczególności jak jest noc, wieczór i weźmie się tego LEDa na taras i zaświeci, albo ostatnio Adusia zaświeciła go sobie w namiocie. Świetnie, świetny klimat tworzy i daje.
Dobra, nagadałam się, nagadałam się. Woda z kiszonych ogórków cenna. No nie narobię dużo. Myślałam, że narobię jakiś sałatek typu curry, na przykład taką sałatkę z marchewką, z ogórkami też nie zrobię, no bo już nie będę miała tych ogórków. Dodatkowo w sobotę już wylatujemy na wczasy, więc też tydzień mnie nie będzie. W związku z tym, słuchajcie, myślę, że jak wrócę, to już będzie po sezonie ogórkowym. No chyba że się zdecyduję i kupię po prostu na jakimś bazarze lub targu jedno, dwa lub dwa wiadra ogórków i z tego właśnie zrobię takie sałatki warzywne na zimę, po prostu do słoików, do weków. Lubię mieć po prostu do obiadu. Wiadomo, nie będzie sałatek, to będę robić kolesława, całą zimę można robić, jest kapusta zawsze do zakupienia w główkach. Można robić jakąś tam, wiecie, surówkę z pekińskiej, z sałaty lodowej, więc do tych obiadowych dań jakąś tam suróweczkę można sobie zrobić, ale co swoje, to swoje, no wiadomo. Dobra, bo chyba mnie słabo też słychać. Powiem Wam szczerze, że jesteście na selfie sticku i on jest świetny. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w przełożeniu. O, zobaczcie, jak ekstra można mówić. Jest odległość, świetny jest. Zapłaciłam za niego niecałe 50 zł. I zobaczcie, jak ekstra. Naprawdę na wakacje wydaje mi się, że będzie świetnym moim gadżetem. A jak się go złoży, jest maluteńki. Naprawdę tak naprawdę zajmuje mi bardzo mało miejsca i będę mogła go, słuchajcie, do plecaczka wrzucić, do torebusi wrzucić i wykorzystywać ile się tylko chce. Zobaczcie, jak ekstra. Super. Nowa perspektywa. Fajnie. Deszczyk pada. Wszystko moknie. I źle, i dobrze. Dobrze, bo kostka była strasznie brudna, zakurzona. Wszystko było brudne i zakurzone na zewnątrz, nawet trawa. I dzięki temu deszczowi wszystko ładnie spłuka się i będzie czyste. A źle? No bo już dzisiaj nic nie zrobimy. Ale nie zrobimy na zewnątrz, będę robić wewnątrz, więc biorę się za chwilę za sprzątanie górnej łazienki, za posprzątanie takiego małego pokoiku, który mam. I już będą dwie rzeczy w sumie ogarnięte. Jak się uda, to jeszcze wezmę się za pokój Adusi, a korytarzyk zostawię sobie na jutro. A po deszczu wyszło słonko i jeszcze troszeczkę niebieskiego nieba. Bardzo się cieszę. Wszystko mokre, ale miejmy nadzieję, że szybko obeschnie i będzie naprawdę fajnie i sympatycznie. Moi kochani, przyniosłam sobie ogórki. Jeden jest taki bardzo duży, nie wiem, czy będzie się do czegokolwiek nadawał. One są niemyte, bezpośrednio z krzaka. Trzeba będzie je wyczyścić, wyszerować, opłukać, a i będziemy działać. Będziemy wkładać do słoików. Te były robione 2 dni temu i już zobaczcie, jak ładnie zbielały. Myślę, że je wyniosę już do piwniczki i niech sobie tam już stoją i stoją.
Niektórzy przerywają kiszenie, ja nie przerywam kiszenia. Nie wiem dlaczego. Czasami robiłam przerwę w kiszeniu, ale wydaje mi się, że im bardziej skiśnięte, tym więcej tego probiotyku jest i że może ta woda gotowana trochę zabija też te żywe, zdrowe kultury bakterii. Nie wiem, nie znam się na tym, to jest tylko moja teoria i moje widzimisię. Zaraz się biorę za tego ogóreczki. Najpierw, słuchajcie, zmywarka, później ogarnąć blaty, bo Ada jadła arbuza. Ja robiłam herbatkę, tutaj też jakieś rzeczy leżą. Tu pora zamknąć. Co jeszcze? Aha, no i jeszcze cała zmywara do ogarnięcia, chociaż dzisiaj nie jest naprawdę źle. W sumie jest całkiem godnie i przyzwoicie. Kupiłam też sobie takie tuszki z Biedronki. Chodzi mi o udka. 4 udka, pokroję sobie je, będę miała do rosołu. Nie jemy za dużo mięsa, ale to mięso się gdzieś tam, wiecie, pojawia. Mam na myśli takie mięsko z rosołu, że jakoś dużo chętnych na takie właśnie mięsko nie ma. Ja lubię na przykład takie mięso właśnie z rosołu, ale dziewczyny niekoniecznie. Oczywiście do takiego mięska z rosołu, znaczy mięska rosołowego, czyli kurczaka, muszę jeszcze zakupić jakąś kaczkę, no i wołowinę, czy jakiegoś indyka, no zobaczymy. W sumie tak 3 rodzaje mięs najlepiej jest połączyć, żeby ten rosół był w miarę smaczny. Skończyło mi się już takie mięsko, które jest takie stricte wiejskie, domowe. Miałam długo, długo, ale już wiecie co? Wszystko jest wypróżnione, zamrażarka ogarnięta. Co jeszcze fajnego zrobiłam, słuchajcie, w zamrażarce, jeszcze Wam nie pokazałam. Zrobiłam taką selekcję. Zakupiłam w Pepco bardzo fajne pojemniki, które umieściłam w zamrażarce. Nie wiem, czy widać, zobaczcie. W jednym pojemniku mam lody, w drugim pojemniku mam warzywa, w trzecim pojemniku mam na przykład mięsko, w czwartym pojemniku mam lód taki zamrożony. Naprawdę zrobiła się fajna segregacja i dzięki temu ta zamrażarka ma jakiś sens. Otwieram i nie jest wszystko, wiecie, na łapu-capu powrzucane, tylko ma jakiś taki swój, wiecie, no swoją taką selekcję, która dużo, dużo mi ułatwia, może kiedyś i ktoś to doceni, nie tylko ja, szukając na przykład jakiejś tam piersi miałam powiedzieć, jakiejś tam piersi z kurczaka, która będzie potrzebna na przykład do obiadu.
Kupiłam ostatnio w Biedronce rękawice winylowe Elki. Mam nadzieję, że będą dobre. Przydałaby mi się jakiś nożyk. Będzie idealnie do mięsa, czy na przykład do buraczków. Wyglądają nie powiem jak, ale może są dobre. Teraz zobaczymy, czy rozmiar jest idealny. No pewnie, że tak. I co, będziemy dzielić to mięso? Mam nadzieję, że jakąś deskę znajdziemy. Pewnie, że znajdziemy. Pokroimy, opłukamy i zamrozimy. Jakaś miska jest. To jeszcze jakiś fajny nożyk. No bardzo ciekawe, słuchajcie, chów bez antybiotyków, produkt polski, ćwiartka tylna z kurczaka, data ważności 14 lipiec. Co tu jeszcze pisze? Klasa A. Przechowywać. I tutaj może coś więcej. Miejsce chowu Polska, miejsce uboju Polska. Zerwij folię. Gwarancja jakości. Kurczak farmerski. No zobaczymy, jak to się będzie, słuchajcie, w rosolku zachowywało. Mam nadzieję, że za jakieś ręki nie utnę. Nie byłoby wskazane jeszcze dzisiaj po sorach jeździć. Odcinam te kawałki ostatnie, bo jakoś takie niefajnie wyglądają. Można by je w sumie, wiecie co, jakieś zupy zużyć. I może tak zrobię. Jakiś słaby ten nóż mam, ale wiecie co? Mam takie nożyce do mięsa i też są beznadziejne. Wcale nie były tanie, a jednak nie zdają egzaminu. Dobra. Pukanko, pukanko to do wyrzucenia. Mięsko mamy ogarnięte.
I kochani, z moich ogórków zrobiłam przepyszną sałatkę w zalewie curry. Będzie idealnie na zimę, sporo tych słoiczków. Super, że udało się cokolwiek zrobić.